Cześć moi drodzy, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj mamy unboxing, ale troszeczkę nietypowy unboxing, bo mamy unboxing obudowy i unboxing zasilacza. Obydwa produkty od firmy F S P, czyli bardziej znanego, znanej firmy u nas pod nazwą Fortron. Tak, oprócz zasilaczy, bardzo dobrych zasilaczy, produkują też całkiem fajne obudowy. Ale na samym końcu filmu opowiem Wam troszeczkę o światowym giveawayu, który zorganizował Fortron i poprosił mnie, żebym Wam też udostępnił link do tego giveawaya i żebyście Wy też mogli wziąć w nim udział. A do wygrania jest gamingowy komputer z kartą R X sześć sześćset od A M D i kupony o wartości pięćdziesięciu dolarów do Steama. Także myślę, że warto chwilkę poklikać i zapisać się do tego giveawaya. Ale po kolei. Najpierw zaczniemy od unboxingu. Więc mamy zasilacz Hydro K o mocy siedmiuset pięćdziesięciu watów. Jest to zasilacz dostosowany do najnowszej normy A T X, ale o tym powiem za chwileczkę. Moc siedemset pięćdziesiąt watów i certyfikat osiemdziesiąt plus brąz. Przesuńmy go sobie chwil-, na chwileczkę na bok i wyciągnijmy z zaplecza obudowę F S P C M T dwieście dwanaście. To nie jest duża obudowa, to się tak wydaje tylko w obiektywie, ale to nie jest duża obudowa, pomimo tego, że jest to MIDI Tower. No to co? Otwórzmy te produkty i zobaczmy, jak to wygląda na żywo. Zacznijmy może od obudowy, bo się pozbędziemy tego dużego kartonu i wyciągniemy tą właściwą zawartość ze środka. Dolny styropian, górny styropian i jeszcze folijka. Ciach. Kopnie mnie? A, kopnęło. Wyładowanie elektrostatyczne, na które trzeba uważać. Tak się ona prezentuje. Jest wykonana z plastiku, z hartowanego szkła i stali S P C C. Cały front jest dolotem. Zamontujemy tu trzy wentylatory sto dwadzieścia albo A I O trzysta sześćdziesiąt. Na topie, na którym to jest też filtr przeciwkurzowy na magnesie, zamontujemy dwa wentylatory sto dwadzieścia milimetrów, a na tyle jedną sto dwudziestkę, która jest dostarczana fabrycznie. Niestety tylko jeden wentylator w komplecie, ale cena nam to troszeczkę zrekompensuje, zaufajcie mi. Po zdjęciu przedniego panelu, raczej odsłonięciu go, bo są kabelki, uwaga nie urwać, on jest w całości podświetlany przez R G B. Tutaj widać listwy, jak widzicie, jest biały filtr przeciwkurzowy. A tutaj otwarta przestrzeń do środka, zapewniająca dobrą wentylację. Ja generalnie jestem zwolennikiem tego właśnie typu obudów z otwartym front panelem, a nie jakimiś bocznymi szczelinami. Co prawda ta obudowa również posiada szczeliny z jednej i z drugiej strony dolotowe, jakby wspomagające oddychanie, ale front panel robi naprawdę dobrą robotę generalnie w obudowach. siedem slotów na kartę naszych rozszerzeń, zasilacz na dole, płyta na górze. Lekko przydymiana boczna szyba. Oj, zaświeciłem Wam w oczy.
Instrukcja obsługi. W środku mamy też komplet, za chwilę wam pokażę z drugiej strony kabelków. Obudowa, pomimo tego, że gabarytami nie jest jakoś bardzo duża, ma wymiary czterysta dwanaście na dwieście dziesięć na czterysta czterdzieści jeden, więc spokojnie sporo poniżej pół metra z każdej strony. To pomieści nam karty do długości trzystu dwudziestu milimetrów. Jak widzicie, w środku, w środku jedna wielka otwarta przestrzeń bez żadnych ograniczeń na montaż płyt do formatu A T X, a na tyle, jak montujemy chłodzenie I O z przodu, to zasilacz do stu pięćdziesięciu milimetrów tak głębokości, a jak nie montujemy I O z przodu, to zasilacz do głębokości stu dziewięćdziesięciu milimetrów. Ten Fortron zasilacz, który Wam dzisiaj pokażę, ma właśnie sto pięćdziesiąt milimetrów głębokości, więc jest takim niewielkim zasilaczem, który się tutaj spokojnie zmieści, nawet jak zamontujemy z przodu I O. Koszyk na dyski, można zamontować dwa dyski trzy i pół calowe, jeden dysk dwa i pół calowy, jedno miejsce montażowe trzy i pół calowe jest wymienne z miejscem montażowym dwa i pół calowym. To, co lubię w obudowach, przelotka przy przedniej szybie na wyprowadzenie kabli P C I E do naszej karty graficznej. Ułatwia to zdecydowanie montaż całego zestawu. Górny panel dwa razy U S B trzy zero, jeden razy U S B dwa zero, power reset, dioda power, dioda dysku, yy, pracy dysków, już nie mówię twardego, ale dysków. Wyjście słuchawkowe, wejście mikrofonowe. Cena tej obudowy, moi drodzy, sześćdziesiąt, około sześćdziesiąt, nie złotych niestety, euro. Powinna być lada chwila dostępna już w naszych sklepach. Jest jeszcze wersja z dopiskiem A na końcu, ale bohaterem dzisiejszego odcinka jest właśnie C M T dwieście dwanaście. Skoro obudowę już żeśmy sobie odpakowali i zobaczyliśmy, jak ona wygląda, przejdźmy do zasilacza. Hydro K, zasilacz z jedną potężną dwunastowoltową linią. Jaki to ma plus? To jest nam niepotrzebne. Ano taki, że pełna moc głównej linii dwunastowoltowej, e, idzie nam na kartę graficzną. Czy jest to ważne? W przypadku nowych R T X-ów jest to ważne. Zdecydowanie tak. Co mamy w komplecie? Proszę bardzo. Bardzo ładnie zapakowany. Kabel zasilający, wtyczka europejska, instrukcja obsługi. Nie jest to modularny zasilacz, moi drodzy. Śrubki cztery do z-, przykręcenia go do obudowy. Nie jest to modularny zasilacz, ale nadrabia nam ceną i parametrami. Pomimo tego, że ma certyfikat osiemdziesiąt plus brąz, ma siedemset pięćdziesiąt watów, tak jak Wam powiedziałem, jedną mocną dwunastowoltową linię i jest niewielki, sto pięćdziesiąt milimetrów głębokości na sto czterdzieści na osiemdziesiąt sześć milimetrów, więc zmieści się do praktycznie każdej obudowy. Wentylator na łożyskach hydraulicznych załącza się wtedy, kiedy potrzebuje. Nie, mm, przeszkadza nam cały czas swoją pracą. Ma regulowane automatycznie obroty, więc za głośno też nie będzie nawet podczas obciążeniem. Y, podczas obciążenia wyłącznik z tyłu, zero-jedynkowy i wejście na nasz Kabel zasilający. No i kable główne, cienkie, co lubię, bo się ładnie układają zawsze w obudowie. Ma cztery wtyczki P C I E rozpinane. cztery razy cztery, cztery razy dwa plus dwa, o, może w ten sposób. I co fajne, co się rzadko zdarza w tych tańszych zasilaczach, bo nie ukrywajmy, jest to, no można powiedzieć, budżetowy zasilacz. Ma dwie wtyczki E P S do dwa razy osiem pin, też rozpinane do naszej płyty głównej, do zasilania procesora, więc y, to jest fajne, bo przeważnie dostajemy w niskobudżetowych zasilaczach tylko jedną wtyczkę E P S. Co prawda dwie wtyczki to jest bardziej bajer w płytach zasila-, w płytach głównych, ale jakbyśmy chcieli zasilić jakiś mocny procesor, to czasami ta druga wtyczka E P S się przydaje, szczególnie do O C. Efektywność około osiemdziesiąt osiem procent i ma cyfrowy przetwornik D C D C, co się też rzadko zdarza w tak budżetowych zasilaczach, generalnie w budżetowych zasilaczach. Ma też dwuwarstwowy filtr E M I, moi drodzy. Nie jak te nagrody Emmy, ale filtr E M I. I zabezpieczenia O C P, O V P, O P P i S C P. Musiałem skorzystać ze ściągi, bo nigdy tego nie mogę zapamiętać. I to, co Wam miałem powiedzieć o nowym standardzie, jest w pełni zgodny z nowym standardem A T X dwanaście V dwa kropka pięćdziesiąt dwa. Jakby ktoś chciał sprawdzić, co to jest, to niech sobie wpisze w Google'ach. Cena tego zasilacza dwieście osiemdziesiąt złotych. Mamy siedem lat gwarancji producenta, więc myślę, że bardzo dobry stosunek ceny do jakości zastosowanych podzespołów. podzespołów. Jeszcze dodam tylko, że jest na japońskich kondensatorach całkowicie wykonany, no i siedmioletnia gwarancja. Linki do tych produktów wszystkich od F P, F S P znajdziecie pod filmem w opisie. I uwaga ode mnie teraz informacja konkursowa. Również pod filmem w opisie znajdziecie link do giveawaya firmy F S P, w której, jak Wam powiedziałem na początku, możecie wygrać gamingowy komputer oparty na procesorze A M D i karcie graficznej R X sześć tysięcy sześćset. Oczywiście na również podzespołach firmy F S P, jak obudowa i jak zasilacz. Do tego do wygrania dużo, dużo, dużo kuponów do Steama, każdy o wartości pięćdziesięciu dolarów. A co trzeba zrobić? Wypełnić jedno fajne zadanie, więc, y, z tego linka się dowiecie jakie. Dobra, podpowiem Wam, obliczyć moc potrzebnego zasilacza do podanej konfiguracji, ale nie musicie tego robić ręcznie, za pomocą kalkulatora albo pytając się mnie o to. Tam jest specjalny online taki, y, kalkulator, w którym możecie wpisując odpowiednią ilość podzespołów, które posiada fikcyjny komputer zaprezentowany przez F S P, dobrać sobie, dowiedzieć się, jak mocny zasilacz będzie potrzebny do jego zasilenia.
A później tylko poklikać, polinkować, polubić kilka stron i tak naprawdę tyle. Konkurs giveaway trwa od piętnastego do trzydziestego pierwszego grudnia, więc jeszcze macie chwileczkę czasu, aby wziąć w nim udział. Ode mnie to tyle z tego unboxingu produktów firmy F S P, czyli obudowy C M T dwieście dwanaście i zasilacza Hydro K siedemset pięćdziesiąt watów. No i najważniejsze oczywiście informacja o giveawayu dla Was. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!